Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej części kursu z fizyki. W tej części takiej bardziej teoretycznej zajmiemy się zagadnieniami jak pęd i popęd, zasada zachowania pędu i zderzenia. Więc zacznijmy od razu od pędu. Czym takim jest pęd? Jest to po prostu pewna wektorowa wielkość fizyczna, która służy nam do opisywania ruchu i oddziaływań między obiektami fizycznymi i wyraża się wielkością P z wektorkiem, ponieważ wektorowa, i zapisujemy jako masa razy prędkość. I jednostka to od masy kilogramy, od prędkości metry na sekundę. A popęd to z kolei możemy postarać się wyprowadzić to i możemy wyprowadzić to z drugiej zasady dynamiki. Przypominam, że druga zasada dynamiki to jest właśnie A równa się FW na M i możemy to rozpisać w postaci takiej, że A to jest, tak jak pamiętamy, to jest różnica prędkości w czasie, tak? Czyli to będzie V2 minus V1 z wektorkami na delta t i to jest równe FW na M. Też tu z wektorkiem. I teraz możemy pomnożyć przez razy M, tu dwie strony i razy delta t w ten sposób. Wtedy tu będziemy mieli m v2 minus m v1 i to się równa FW delta t. Tutaj widzimy mv2. To jest dokładnie to samo, co tutaj na pędzie, czyli możemy to zrobić na przykład jako P2 minus i tu powiedzmy P1, co się równa niezmiennie FW delta t, a zatem P2 minus P1 to będzie nic innego jak po prostu zmiana pędu, tak? Czyli możemy zapisać, że to będzie delta P na i równa się, tu z wektorkami pominąłem, przepraszam, o, równa się i będzie znowu FW na delta T. I to jest taki iloczyn, o ten iloczyn FW delta T nazywamy popędem albo zmianą pędu, tak? Po prostu popęd to jest zmiana pędu. I dzięki temu możemy też, skoro wyprowadziliśmy drugie zasady dynamiki, to po prostu drugą zasadę dynamiki możemy wyrazić też w ten sposób, dzieląc na delta t, to będzie zmiana pędu na delta t, zmiana z wektorkiem, to z wektorkiem i tu z wektorkiem. Więc po prostu mamy teraz, już pokazałem wzór na pęd. Tutaj to jest, póki co trzeba pamiętać, że to jest po prostu równe m razy v.
razy prędkość i jest wektorową wielkością, a tutaj mamy wzór na zmianę tego pędu, czyli na popęd i też alternatywny sposób na zapisanie drugiej zasady dynamiki. Jak z tego będziemy korzystać, to pokażę już w zadankach. Póki co taka wiedza nam w zupełności wystarcza. Przejdźmy teraz do zasady zachowania pędu i tutaj powinno się też wyjaśnić, jak będziemy z niego korzystać i w zasadzie po co nam ten pęd jest potrzebny. I zasada zachowania pędu brzmi następująco. Jeśli na dany układ ciał nie działają żadne siły zewnętrzne lub działające siły się równoważą, tak? Czyli FW, F wypadkowa jest równa 0, to całkowity pęd układu zostaje zachowany i czyli nie zmienia się, tak? Czyli jest konstant. I jak z tego będziemy korzystać? Tak więc mamy jakąś przykładową sytuację, gdzie mamy dwie kulki, które zderzają się ze sobą i te kulki mają zarówno masę, jak i swoją prędkość, tak? Nie dopisałem wektorków tu. Jakąś masę i swoją prędkość, a zatem skoro mamy P równe masa razy prędkość, tak? No to mają też jakiś pęd, prawda? Zarówno ta kulka, jak i ta kulka ma jakiś pęd. Więc możemy zapisać jakiś pęd, powiedzmy, przed tym zderzeniem, tak? Czyli to będziemy mieli P1, powiedzmy, tej kulki, to będzie masa pierwsza, zapiszmy jeszcze z wektorkami, razy prędkość pierwsza. Pęd drugiej kulki, P2, to będzie masa druga razy druga prędkość i to jest pęd dla przed. Później te kulki po tym zderzeniu się złączą, tak? Czyli będzie to tak zwane zderzenie niesprężyste. Co dokładnie to znaczy, to później jeszcze do tego przyjdziemy. Póki co ważne jest wiedzieć tylko tyle, że po prostu w wyniku tego zderzenia one się złączą i będą miały jakąś prędkość tutaj jedno już, tak? I będą poruszały się tak jakby razem. Zatem masę możemy zapisać tych dwóch kulek, to będzie po prostu M1 plus M2. No i mają sobie swoje V3, więc masa, przepraszam, pęd trzeci to nazwijmy, to będzie, tak strzałka mi nie wyszła, to będzie masa 1 dodać masa 2 razy, no i to V3. I ponieważ nie mamy tu żadnych sił zewnętrznych, które jakoś powiedzmy popychają tą kulkę dodatkowo, i w tym wypadku nawet nie mamy sił, które się równoważą, tak? Bo na przykład moglibyśmy mieć taką siłę, gdzie, no, powiedzmy narysuję to z boku tu, gdzie mamy tą kulkę, no i na przykład ktoś pcha z góry i z dołu powiedzmy ta kulka jest pchana, no i te siły są równe, tak? Więc będą się równoważyć i dalej zasada pędu będzie działać. W tym wypadku nie mamy żadnych sił zewnętrznych, czyli F wypadkowe jest równe 0.
Zatem możemy zastosować tę zasadę zachowania pędu i z niej wynika, że pęd przed zderzeniem będzie równy pędowi po zderzeniu, tak? Czyli możemy zapisać, że przyjmujemy kierunek, ponieważ tutaj zauważ, że mamy pęd jest wielkością wektorową, tak? Czyli w tym wypadku pęd będziemy mieli w tą stronę dla jedynki P1. No a tu ponieważ prędkość mamy w tą stronę, tak? Będziemy przyjmować kierunek i zwrot, tak? Pędu od prędkości. Czyli pęd będzie w tą stronę drugi. No i przyjmijmy kierunek naszych obliczeń w prawo. Czyli możemy zapisać, że M1 razy V1, to już zapiszmy wartościowo, minus tutaj ten kierunek, ponieważ mamy w drugą stronę, tak? Zamieniamy te wektory. Wektorowo dalej byłoby tak, wektorowo byłoby P1 plus P2 wektorowo, ale ponieważ przyjęliśmy ten kierunek, to będziemy mieli z minusem, więc P1, czyli to, minus P2, czyli M2 V2, będzie równy pędowi tutaj trzeciemu. I tutaj już możemy bez żadnych minusów po prostu napisać w ten sposób V3. I dzięki temu mamy pewną zależność, tak? No i jeśli mielibyśmy podane jakieś wartości, na przykład masy i tych prędkości, to moglibyśmy bez problemu policzyć wartość prędkości tej V3. Żeby takie zderzenie doszło, żeby te kulki pojechały razem w tą stronę, no to całkiem oczywistym faktem musi być to, że tutaj przyjmiemy tą prędkość V1 będzie większa od V2. No i przyjmijmy powiedzmy masy M1 równe M2 równe 1 kg niech będzie. I powiedzmy V1 będzie równe 2 metry na sekundę, a tu będzie V2 równe 1 metr na sekundę. To już tak dodatkowo, żeby pokazać, jak możemy obliczyć to V3. Więc M1 razy V1 to mamy 1 razy 2, czyli 2, minus M2 razy V2 to jest 1 razy 1, czyli 1, tak? No i tu mamy te dwie masy, to będziemy mieli 2 razy V3. Tak, ponieważ 1 plus 1, 2, zgadza się. Czyli będziemy mieli 1 równe 2 razy V3. No i po podzieleniu wychodzi nam, że V3 równe jest 1 druga. Więc widzimy, że w bardzo, oczywiście metra na sekundę, w bardzo łatwy sposób możemy policzyć taką prędkość, wartość tej prędkości.
I też dzięki temu właśnie, dzięki pędowi możemy to policzyć i to się przydaje bardzo w wielu zadankach. Zasada zachowania pędu. Zanim przejdziemy do omawiania typów zderzeń, mamy jeszcze takie jedno proste zagadnienie jak środek masy układu. I dla każdego układu ciał możemy wyznaczyć właśnie taki punkt zwany środkiem masy i on posiada właściwości pojedynczego ciała o masie równej po prostu sumie dwóch tych ciał układu albo w większej ilości ciał, tak? W tym przypadku mamy dwa. Bo na przykład siłę, czy prędkość, czy pęd zawsze zaczepiamy do ciała, a co jeśli chcielibyśmy to zrobić dla właśnie układu, gdzie go wtedy zaczepić? No i tutaj będziemy obliczać środek masy i w tym miejscu zaczepiać te wielkości. No i przejdźmy do wyliczenia go. Jest to bardzo proste. Ja oznaczyłem ten środek jako XC i będzie to masa pierwszego ciała z układu pierwszego razy położenie tego ciała, powinienem napisać jakąś oś, powiedzmy zróbmy, razy XA, masa drugiego ciała razy jego położenie XB i to na sumę tych dwóch ciał, sumę mas tych dwóch ciał. I w ten sposób obliczymy, dostaniemy jakiś punkt XC. I co na przykład można wywnioskować tak na logikę powiedzmy z tego, że środek masy dwóch ciał jest bliżej jednej kulki, tak? Bo widać, że zdecydowanie powiedzmy, że oś środek jest normalny, odległości jest tu, a widzimy, że XC jest bliżej jednak M1. No po prostu oznacza to tyle, że M1 jest większe, tak, od M2, dlatego ten środek mas będzie bliżej tego ciała. Proste zadanko na przećwiczenie obliczania środków masy. Więc mam po prostu polecenie wyznacz środek masy układu trzech kulek. No i mamy takie trzy kulki, te 15 gram 0,0, 10 gram w punkcie 1,3 i 5 gram w punkcie 4,0. Więc potrzebujemy obliczyć zarówno XC, jak i YC. C to będzie ta nasza kulka, która będzie środkiem masy. Więc XC, to przesunę trochę, żeby na dole to obliczyć. To XC to będzie po prostu tak masa pierwszej kulki razy pozycja na X, czyli 15 razy 0, dodać masa 5 razy 4, dodać i tutaj mamy 10 razy 1. 10 razy 1 i na sumę tych mas, czyli 15 dodać 5 dodać 10 to będziemy mieli 30. Czyli XC to będzie 0, 20, 10, czyli 30 na 30, co się równa 1. Czyli możemy zapisać, że współrzędne tego to jest 1. I teraz na Y to analogicznie YC to się równa 15 razy 0, czyli 0, dodać 5 razy 0, czyli 0, dodać i tu jest 3 razy 10, czyli 30, no i masa niezmiennie 30, czyli ponownie 1. Czyli nasza kulka ma współrzędne 1, 1, czyli no gdzieś powiedzmy tu i tu by była to nasza kulka. Środek masy tych trzech kulek, niekoniecznie kulka, tylko punkt, po prostu środek masy tych trzech kul. I przechodzimy już do typów zderzeń i mamy tutaj dwa typy: zderzenia niesprężyste i zderzenia sprężyste. Zderzenie niesprężyste to takie zderzenie, w którym zasada zachowania pędu jest zachowana, tak? Ale nie jest zachowana zasada zachowania energii, ponieważ ta energia jest tutaj tracona na odkształcenie tych ciał i nie da się jej odzyskać, tak? Ale zasada zachowania pędu jest zachowana i na przykład taki przykład zderzenia niesprężystego to jest właśnie sytuacja, gdzie dwie kulki uderzają w siebie i one sklejają się razem i mają już jedną tak jakby prędkość wypadkową i są tak jakby jednym ciałem. I ta prędkość będzie miała kierunek i zwrot od tego ciała, które miało większy pęd, tak? Czyli no skoro idzie w tą stronę, no to widzimy, że tutaj jest ten sam kierunek, czyli pęd tu 1 musiał być większy od pędu drugiego. To widzieliśmy już w przykładzie z zasadą zachowania pędu. Zderzenia sprężyste natomiast to są takie zderzenia, gdzie zarówno zasada zachowania pędu, jak i zasada zachowania energii są spełnione. No i tutaj mamy sytuację, gdzie ciała zderzają się ze sobą i odbijają się od siebie. No i te prędkości, jak tu mieliśmy V1, a tu V2, to z powrotem będą poruszać się z takimi samymi prędkościami, z tym, że o przeciwnym zwrocie, tak? Więc no, energia nie została stracona, tak? I tak jak mówiłem, zarówno zasada zachowania pędu, jak i energii są zachowane w tych ciałach. Są to zderzenia centralne, tak? Ponieważ zderzają się środkami te kule, są jeszcze zderzenia no niecentralne, ale do tego to omówimy dopiero w późniejszych częściach.